Hejka! Dzisiaj będzie o tym, jak podcast i w ogóle podcasty mogą być fajnym narzędziem dla osób, które lubią eksperymentować, ale nie w tym sensie, że tylko takie osoby, co mają taki charakter eksperymentatora, to są dobrymi kandydatami na podcasterów, bo po prostu możesz mieć taką potrzebę, żeby się przygotować, jak coś robisz, żeby sobie napisać na kartce, żeby w ogóle jak zaczynasz nagrywać podcast, żeby najpierw po prostu wiedzieć dokładnie, jakie są kroki, jak to wszystko wygląda, jak robić promocję, a nie po prostu się rzucać na głęboką wodę od razu. Chodzi mi bardziej o to, żeby zacząć tam, gdzie jesteś, bo podcastowanie daje taką okazję, żeby się uczyć przez działanie, czyli zaczynasz po prostu tam, gdzie jesteś, po prostu zaczynasz od tego, że nagrywasz pierwszy odcinek albo zwiastun, uczysz się najpierw po prostu, jak ten plik w ogóle wydostać ze swojego telefonu albo z komputera, uczysz się, jak go obrobić, jak go wygładzić, a potem uczysz się, jak prowadzić wywiady, jak robić to zdalnie. I to jest naprawdę taka droga, która się rozwija i dopiero w momencie, kiedy zaczynasz to robić, to tak naprawdę widzisz, jakie są w ogóle te kroki. Dzisiaj porozmawiamy o tym, jak takie eksperymentowanie, uczenie się czegoś w działaniu rozwija, bo podcasty naprawdę sprzyjają nauce i tego, te, temu właśnie, żeby się po prostu uczyć przez działanie, ale też, żeby właśnie budować swoją markę osobistą i też po prostu, nie zrozum mnie źle, bo nie o to mi chodzi właśnie, że po prostu tylko jak masz tą nutkę takiego szaleństwa, że nie do końca wiesz, o co chodzi, ale zaczynasz robić, to, że będziesz dobrym podcasterem. Chociaż takie osoby, one są idealnymi kandydatkami na kogoś, kto ma potem podcast. Tylko jest tak, że można się po prostu pobawić w takiego eksperymentatora. Nawet jeżeli z natury nie, tak z natury to nie jesteś taką osobą, po prostu zaczynasz eksperymentować, zaczynasz działać nawet wtedy, kiedy nie jesteś na sto procent gotowy. I tak się zaczyna droga, która cię zaprowadzi w ogóle w jakieś wspaniałe miejsca, gdzie jeszcze po prostu nie mamy pojęcia gdzie, ale to wszystko się wydarzy. Ale też jakby nie zachęcam do tego, żeby po prostu, nie wiem, wstawać od stołu, mówić hej, tylko też można się do tego eksperymentowania przygotować. Wystarczy, że po prostu zaakceptujesz, że w każdym z nas jest taka naturalna potrzeba odkrywania, próbowania nowych rzeczy, uczenia się nowych rzeczy. To bardzo pomaga się szybko adaptować do zmian, daje taki komfort w działaniu, bo nie musimy być perfekcyjni, nie musimy wiedzieć dokładnie, co będzie za rok, bo robimy coś po raz pierwszy. Tak naprawdę nie wiemy, gdzie nas to zaprowadzi, ale zobaczymy. A jeżeli zaczynasz podcast albo jakikolwiek inny projekt i od razu ci wszystko wychodzi, to wcale się też nie ma z czego cieszyć, bo to znak, że zacząłeś albo zaczęłaś o rok za późno. To jest zupełnie normalne, żeby zrobić pierwszy odcinek, który będzie jakiś, który będzie słaby, ale się nauczyć, jak zrobić ten drugi, który już będzie lepszy, a za pół roku to już naprawdę zawojujesz internety.
I nawet jeżeli dzisiaj nie masz tych wszystkich umiejętności, nie wiesz jeszcze wszystkiego, jak zrobić podcast, to masz już dużo rzeczy, które ci pomogą. Masz doświadczenie, które masz do tej pory. Masz też taką zdolność do przełączania się między tematami i projektami. To jest taka umiejętność, która się sprawdza w podcastingu, bo pomaga poruszać różnorodne tematy, ułatwia szybkie uczenie się i adaptację. Też na pewno masz już teraz różnorodne doświadczenia. To jest dla ciebie inspiracja, to jest różnorodność, to jest coś, co po prostu zainspiruje i da świeże spojrzenie na tematy, a to naprawdę przyciąga szeroką grupę odbiorców. To jest bardzo możliwe, że już teraz jesteś ekspertem albo ekspertką w jakimś temacie. Możesz po prostu to, co robisz, zacząć robić trochę w innej formie, po prostu jako podcast. Ale też pamiętaj, że nie chodzi o to, żeby się po prostu rzucić w przepaść i dopiero potem myśleć, jak sobie uszyć spadochron, czy jak tam było w tym memie obrazkowym. Ja tutaj wolę taką trochę inną metaforę. To jest taka metafora zamku, więc tak, zamknij oczy. Wyobraź sobie, że twoim marzeniem jest to, żeby mieć podcast i zasypiasz z tym marzeniem, budzisz się i nagle po prostu jesteś przy jakimś wielkim zamku, takim po prostu disneyowskim. Wyobraź sobie, że wchodzisz do tego zamku, a tam stoi jakiś taki herold i rozwija te swoje tutaj plansze i ogłasza, że ten zamek jest teraz twój, że jesteś już tym podcasterem, że został ci ten zamek podarowany, że po prostu to jest wszystko twoje. Teraz jesteś po prostu landlordem tego zamku i w pierwszej chwili bardzo możliwe, że ci to po prostu zmrozi, że po prostu poczujesz jakiś taki ucisk, przerażenie, czy ja tu w ogóle mogę być, czy to jest w ogóle prawda, ale po prostu oddychaj głęboko i powoli wchodź do tego zamku, krok po kroku, komnata po komnacie, po prostu z taką myślą, że jakoś to wszystko ogarniesz, że wszystko jakoś się da ogarnąć, że nie musisz jakby teraz planować każdego po kolei etapu, jak będziesz ten zamek zasiedlać po prostu od piwnicy aż po wieżę. Nie musisz się teraz na przykład martwić, że jak już będziesz mieć ten podcast i zaczniesz zarabiać, to po prostu jak, jaką firmę tam założysz, czy taką formę, czy spółkę, czy w ogóle coś innego. Nie musisz się po prostu pierwszego dnia, jak ruszasz z podcastem, martwić o jakąś stronę internetową, bo to jest ci dzisiaj w tym pierwszym kroku w ogóle niepotrzebne. Skup się po prostu na małych krokach i ufaj, że sobie poradzisz. Bez takich fiksacji, że co ja zrobię, jak już będę, nie wiem, w komnacie balowej albo na dachu, albo w, na środku po prostu fosy. Tylko zacznij tam, gdzie jesteś, idź krok po kroku i miej takie zaufanie, że jak coś po prostu ci będzie potrzebne na tym etapie, na przykład będziesz potrzebować logo, to że albo się nauczysz, albo że pojawi się jakaś osoba, która tą umiejętność będzie mieć i jakoś się dogadacie. I też pamiętam, jak sama zaczynałam w ogóle spełniać takie swoje marzenie o własnym podcaście i też jakby to nie było jakieś takie różowe, więc nie będę się ściemniać. Myślę, że dwa lata minęło od tego momentu, kiedy ja już wiedziałam, że chcę mieć podcast, bo ja słucham podcastów, bo ten podcast jest mi potrzebny, do tego momentu, kiedy naprawdę zaczęłam nagrywać. I też miałam dużo jakichś takich ślepych zaułków, typu, że nie wiem, najpierw poszłam na jakiś kurs dykcji, emisji głosu, który, no nie wiem, myślę, że mi pomógł dalej, bo jak, tak jak słyszysz, to mój głos nie jest idealny. Ale tak naprawdę dopiero jak zaczniesz nagrywać, to widzisz, co naprawdę jest ci potrzebne i też, czy możesz bez tego jakoś działać. A jak nie zaczniesz, to sobie po prostu wyobrażasz, że jakieś, nie wiem, szy i ci odbiorą cały ten zamek. Ale właśnie pamiętam, że jak wtedy właśnie to było moje marzenie, to tak jak zamykałam oczy, to tak widziałam to jakiś taki rodzaj statku kosmicznego. Czyli na przykład wyobraź sobie takie, że jest jakaś taka łąka, jesteś na tej łące i widzisz takie wielkie U F O jakieś takie podświetlone i że jesteś taki mały albo mała i nie masz po prostu bladego pojęcia, jak do tego statku całego tam można wejść, jak tam się w ogóle tam dostać. Że to jest takie, takie wielkie, lśniące, niedostępne, czy to w ogóle jest dla mnie, jak to w ogóle ogarnąć. Ja się czułam po prostu taka malutka i nie wiedziałam w ogóle, jak mam sobie jakąś taką, nie wiem, drabinkę skołować, czy jakiś inny sposób, żeby do tego statku się dostać. I nawet wtedy mi przyszło do głowy, że przecież mogę iść na jakieś lekcje albo na warsztat, że mogę pójść do kogoś, kto mi pokaże krok po kroku, a potem to już sobie dalej ogarnę, albo jak nie ogarnę, to będę szukać dalej jakichś tak, takich rozwiązań. I teraz po jakimś czasie, kiedy już mam ten podcast od dawna i że on tam, nie wiem, był jakiś nagrodzony w jakichś rankingach i że w ogóle funkcjonuje i też ludzie przychodzą na warsztaty z tego podcastu, żeby się uczyć podcastować, to trochę mam taki inny obraz. Bardziej tak myślę, że ten statek stał się taką, jakby nie że tratwą, ale że tak się unosi na falach. I ja sobie leżę po prostu na tej tratwie, jestem taka spokojna, wiem, że jestem prowadzona, po prostu już nie kwestionuję, czy ja w ogóle dam radę. Po prostu nagrywam jeden odcinek, na przykład ten, gdzie teraz po prostu siedzę u mnie w domu, nikt mnie nie widzi, jestem w jakichś leginsach sportowych i sobie po prostu mówię do ciebie, bo uważam, że mam coś ważnego do powiedzenia, że to jest ten jeden odcinek. I że jak go skończę, to nagram kolejny, ale że nie muszę teraz jakby mieć jakiejś fiksacji i obsesji, co się stanie, jak zarobię milion dolarów, bo jak to się stanie, to wtedy się będę tym martwiła, a to będzie wtedy, a teraz jest teraz. Więc w ogóle na spokojnie oddech, po prostu działamy krok po kroku, zaczynamy, bo ważne jest to, żeby po prostu zacząć. Bo jak zaczniesz, to możesz po prostu widzieć, jakie są kolejne kroki, co jeszcze potrzebujesz, a jak nie zaczniesz, to możesz sobie właśnie wyobrażać, że to będzie po prostu wszystko na pewno straszne, albo że będziesz mieć jakiś super problem z tym milionem dolarów, które zarobisz na podcastowaniu.
I też po prostu ważne, żeby nie kwestionować, czy w ogóle dasz radę. Bo nagranie takiego jednego odcinka to nie jest nic trudnego, zwłaszcza jak pójdziesz na warsztaty, gdzieś ci po prostu pokaże, nie wiem, tu ściągnij aplikację, tutaj nagraj, to naprawdę nie jest nic trudnego. Ktoś może ci pokazać naprawdę w kilka godzin. Ważne, żeby zacząć, żeby sobie nie szukać tych wymówek, żeby po prostu zacząć to wszystko w ogóle robić, bo podcastowanie to jest taka właśnie wielka metoda małych kroków. Nauki przez działanie. Nauki przez to, że zrobisz coś i patrzysz, czy się dobrze z tym czujesz, czy nie, czy zadziałało, czy nie. To jest taki jeden wielki eksperyment. I podcast jest w ogóle idealny do takiego procesu właśnie małych kroków, że każdy etap, od tego, że w ogóle planujesz, co w ogóle powiesz, przez to, że nagrywasz, tak jak ja teraz do ciebie mówię, że masz potem jakiś, nie wiem, mastering, montaż, a potem publikujesz, to wszystko można traktować jako taki kolejny krok w twojej podróży. I też każdy odcinek to jest szansa na doskonalenie różnych umiejętności, bo też jakby i takich właśnie merytorycznych, typu o czym w ogóle ten odcinek jest, ale też w ogóle wywiady, komunikacja, autoprezentacja, obsługa tej technologii, którą będziesz trzymać w ręku. Tego wszystkiego będziesz uczyć krok po kroku. I zawsze jak ktoś mnie pyta, jakie są te takie pierwsze kroki, co on ma zacząć na początku, albo jak mam taki wywiad, gdzie opowiadam o podcastach, to zawsze mówię, żeby zacząć od tego, żeby wiedzieć, dlaczego ty w ogóle chcesz nagrywać, jaki jest twój cel, co ten podcast ma ci robić, co ma dla ciebie robić, jaki ma służyć, po prostu co masz z tego mieć. I też, żeby wybrać po prostu sobie format, temat, odbiorców, do kogo chcesz mówić i żeby sobie zrobić po prostu taki szybki start, ale bez jakiejś takiej perfekcji. Czyli to nie musi być ten pierwszy odcinek wykuty w kamieniu, w razie czego po prostu jak nie będziesz zadowolony z niego, to sobie go skasujesz. Te moje pierwsze odcinki, które nagrywałam, są po prostu straszne, się tego nie da słuchać. Ja mam z tym zero problemu, bo potem jest lepiej, a wiem, że za dwa lata po pierwsze technologia pójdzie do przodu i to będzie w ogóle sto razy prostsze, a po drugie ja też się nie poddam i też będę się każdego dnia uczyła jakichś jeszcze tam lepszych rzeczy, więc po prostu zacznij od prostych takich nagrań telefonem albo tym, co masz, tym mikrofonem, który już masz. Może na przykład to, czym teraz rozmawiasz na Zoomie, to jest coś, czym się da nagrać podcast. Ważne jest to, żeby przełamać takie pierwsze bariery i po prostu zacząć, bo bez tego to się naprawdę nigdzie nie pójdzie. I też nie trzeba znać całej tej drogi i być gotowym po prostu na tysiąc procent, żeby zacząć. I też jakby zacznij od tego, żeby ten podcast od razu był taki o tobie, żeby pokazywał ciebie po prostu jako osobę, jako eksperta.
Bo podcast naprawdę jest idealny, żeby go wykorzystywać właśnie do budowania swojej marki eksperckiej, do budowania autorytetu, do dzielenia się wiedzą, do tego, żeby na przykład, nie wiem, nawet jeżeli ty się nie czujesz jakoś tam super ekspercko, to żeby mieć wywiady z innymi ekspertami, żeby się samemu uczyć, ale też dawać ludziom wartość, żeby nie było tak, że ty sobie po prostu z jakąś mądrą osobą pogadasz u siebie w kuchni i nigdy żaden ślad tego nie wyjdzie na zewnątrz, tylko to, że ta rozmowa, która dla ciebie jest ważna, która sprawia, że ty się uczysz, że też inne osoby mogą z niej korzystać. I też dobrze, żeby od początku, jak, jak nagrywasz, żeby mieć jakąś taką relację z odbiorcami, nawet taką hipotetyczną, typu, że po prostu dajesz kontakt do siebie, bo wiadomo, że możesz nagrywać też taki podcast, gdzie w ogóle nie ma twojego zdjęcia, żadnego kontaktu do ciebie, tylko po prostu ta opcja, że ktoś może skomentować publicznie, ale jeżeli od początku dajesz taką szansę na to, żeby ktoś cię o, to, o coś zapytał, żeby się wokół ciebie właśnie zbierała jakaś taka grupa, to po pierwsze będzie ci łatwiej nawiązać takie relacje z ludźmi, a po drugie też będzie ci łatwiej z taką motywacją, żeby się nie poddać, bo będziesz wiedział, że to nie jest taki, nie wiem, groch o ścianę, tylko że nawet, nie wiem, jedna osoba tego słucha, że dla kogoś to jest ważne, bo często jest tak, że takie właśnie początkujące osoby są w stanie bardziej pomóc komuś, kto też zaczyna, niż ktoś, kto w ogóle nie pamięta, jak to było. Czyli tak jak ja pamiętam po prostu, jak ja zaczynałam podcastowanie, jakie to było po prostu straszne, jaki to był ten właśnie, nie wiem, statek kosmiczny czy zamek, jakiś takie w ogóle niedostępne, to teraz jestem w stanie komuś pomóc bardziej niż jakaś osoba, która no po prostu już nie pamięta, jak to było, kiedyś zaczynało, kiedy były jakieś trudności, albo taka osoba, która bez problemu odniosła sukces i nawet po prostu nie wie, jak to się wydarzyło, więc nie jest w stanie tych kroków jakoś odtworzyć. I też pamiętaj, że podcast to jest po prostu bardzo fajne narzędzie. Narzędzie widoczności, narzędzie tego, żeby mieć jakąś współpracę, żeby mieć obecność w necie. Po prostu dostosuj się do takiej grupy, do której chcesz mówić, promuj się w odpowiednich miejscach. I wykorzystaj ten podcast do tego, żeby budować siebie, budować widoczność, budować ruch. I też ja zawsze mówię, że podcast jakby najlepiej jest zrobić w takiej sytuacji, kiedy jesteś ogólnie w dupie, czyli że podcast to jest naprawdę dobra forma takiej interwencji kryzysowej, bo w podcaście możesz opowiedzieć swoją własną wersję wydarzeń, nawet jak nikt inny nie chce ciebie słuchać. Po prostu możesz użyć tego podcastu, żeby opowiedzieć, jak to wyglądało z twojej perspektywy, opowiedzieć o trudnych sprawach w jakiś taki sposób autentyczny, nawet po prostu jeżeli jest ci trudno się przebić do jakichś innych mediów. I też możesz budować autorytet w takim kryzysie. Po prostu użyć podcastu, żeby się zbliżyć do odbiorców, żeby po prostu opowiedzieć, kim jesteś, co ci się przydarzyło, stworzyć autentyczną więź w takim trudnym momencie i też pokazać innym, że jak coś się stało, jak mamy jakąś porażkę, to że to nie jest po prostu koniec świata, tylko że te porażki i sukcesy to jest koło zamachowe życia i że skoro ty sobie poradziłeś, to możesz też pomóc innym.
I też wiadomo, że są różne wyzwania, kiedy zaczynamy nagrywać i to ci nie będę ściemniać, że ich nie ma, bo ja patrzę na przykład na swoich warsztatach, są osoby, które dostają do ręki wszystkie narzędzia, wiedzą dokładnie, nie wiem, jaką aplikację sobie ściągnąć telefon, wiedzą, jak nagrać ten swój pierwszy zwiastun, co tam powiedzieć mniej więcej o sobie, mają nazwę, już mają format wybrany, wiedzą, dlaczego nagrywają, ale tam się nagle coś zadziewa i zwykle to jest właśnie jakiś taki albo perfekcjonizm, czyli po prostu wtedy trzeba zacząć od prostych nagrań, nie bać się tego, że to nie będzie doskonałe, nie mówić sobie, że najpierw po prostu muszę zrobić wszystkie kursy i wszystkie książki przeczytać, tylko po prostu zacząć nagrywać. I też wiele osób ma syndrom oszusta. I to zwykle to jest odwrotnie proporcjonalne do tego, jak ta osoba jest mądra, bo każdy ma coś wartościowego do powiedzenia. Wystarczy sobie zaufać, ale zwykle te osoby, co mają najwięcej do powiedzenia, to są najmniej takie pewne siebie, a te osoby, co po prostu mają dobry głos, ale tak naprawdę to nie są w stanie niczego tak dać od siebie autentycznego, to one są pierwsze, żeby tam mówić tym swoim dobrym głosem. Ważna jest po prostu taka motywacja i konsekwencja, czyli żeby utrzymać tą jakąś regularność pomimo jakichś trudności, wątpliwości, ale nie taką regularność, że po prostu musisz mieć w każdy piątek odcinek, jesteś niewolnikiem, bo ja sama, jak spojrzysz na moje odcinki, to nie jest tak, że po prostu tydzień w tydzień, w każde święto i w każde wakacje mam po prostu komplet odcinków, tylko bardziej zastanów się po prostu, ile potrzebujesz tych odcinków, może na przykład tobie wystarczy, jak, nie wiem, twoja wizytówka. I jak to nagrasz, to już ci wystarczy. A może na przykład jest tak, że masz jakiś tam materiał, który potrzebujesz przekazać, bo na przykład wszyscy o to cię pytają i musisz każdej osobie, która przychodzi, mówić to samo dokładnie, więc jak to nagrasz jakieś pięć odcinków, jakiś sezon, to już po prostu będzie dobrze. A może chcesz po prostu nagrywać co jakiś czas, ale nie, że nie wiem, musi to być zawsze o szóstej rano w piątek już gotowe, tylko że po prostu jak poczujesz, to nagrywasz i to może być raz w miesiącu i też będzie dobrze. Wiadomo, że im częściej, tym lepiej, ale po prostu, żeby sobie nie mówić, że jak nie jest idealnie, to żeby nie było wcale, bo to jest bez sensu, bo jak nie ma wcale, to nie ma niczego. A zrobione jest naprawdę wrogiem doskonałego. I tak idąc już do brzegu i zbierając to wszystko do kupy, to po prostu rozwiń sobie te cechy eksperymentatora, takiej osoby, która wstaje od stołu, mówi hej, zaczyna nagrywać, uczy się po prostu w działaniu. Jak czegoś nie wie, to się douczy, ale na razie robi tyle, co umie, a potem jak się nauczy więcej, to zrobi lepiej. Bo podcast jest naprawdę super narzędzie rozwoju, super narzędzie budowania marki i naprawdę szkoda by było tego nie zrobić tylko dlatego, że cię dopadł jakiś perfekcjonizm. I też po prostu zrób pierwszy krok bez właśnie oczekiwania perfekcji, bez tego, że po prostu twój syndrom oszusta ci zaraz po prostu wejdzie na głowę. To jest pierwszy odcinek, to jest dobry moment, żeby coś zacząć zmieniać, ale on nie musi być jakiś wykuty w kamieniu, nie musi być idealny.
I w ogóle jak masz to w takim formacie, w którym możesz spokojnie, tak swobodnie się wyrażać, mówić, jakie są twoje przemyślenia, dzielić się jakąś taką mądrością swoją, może inspirować innych, to podcastowanie to jest naprawdę idealny sposób na takie rozwijanie siebie, docieranie do innych osób, wychodzenie z, spod swojego kamienia. Jak jesteś gotowy albo gotowa, żeby spróbować, to ja cię zapraszam na warsztaty podcastowe. One są takie właśnie specjalnie dla osób, które chcą tego swojego eksperymentatora rozwijać, które może są introwertykami, może są neuroatypowe. Tutaj się dowiesz, jak tworzyć podcast, który tak naprawdę po prostu działa. I to, co znaczy, że działa, to będzie zależało od ciebie i tego też się dowiesz. Ale ważne, że znajdziesz taki swój autentyczny głos i stworzyć coś, co po prostu pasuje do ciebie, pasuje do innych ludzi. A te warsztaty są albo na żywo w Warszawie, albo są online, czyli tam, gdzie ty sobie tylko chcesz. I jak chcesz spróbować, to po prostu napisz do mnie, a ja ci wyślę wszystkie szczegóły. Znajdziesz mnie na dobrostan podcast kropka p l. A ja naprawdę po prostu mówię właśnie ci, że jakby ten zamek, to nie musisz go całego ogarniać, że on będzie krok po kroku. Tylko po prostu odkryj w sobie tego eksperymentatora i idź za nim. Powodzenia!